Cześć, ja jestem The Mnichu, a to jest y, drugi odcinek z serii z Wiedźmina jeden, edycji rozszerzonej. Mm. Kontynuujemy prolog i w poprzednim odcinku mm, y, weszliśmy do środka twierdzy Kaer Morhen. Jesteśmy w podziemiach tej twierdzy, gdzie właśnie widzimy, jak okradają nas na własnych oczach. Nie możemy przejść, bo ten tajemniczy mag postawił tu barierę i gdy e, postawił tą barierę, przez przypadek za, e, tutaj zawalił się strop. I teraz musimy pójść do kręgu żywiołów, żeby się nauczyć rzucać mm, czary. Ale tak patrzę, czy coś tu jeszcze jest. Chyba nie. Okej. O. Jest. Ale najpierw tutaj sobie skrzynkę sprawdzę. Z drugiej strony nic nie ma. Nie. Także uczymy się pierwszego znaku. Jakim jest Aard.
Udało się?
Rozwalmy tę kupę gruzu.
Wiedziałem, że ci się uda.
Wracajmy na górę, bo jeszcze Lambert sam zabije przerazę.
To jakiś w ogóle wpis w, dziennik, w dzienniku. A, dobra, to nic takiego. Więc Aard jest to mm, czar, który, którym tworzymy, można to tak nazwać, potężną podmuch wiatru. On się przydaje w sumie do walki z ludźmi.
Czego się dowiedzieliście?
Kiedy zeszliśmy, bandyci przeszukiwali laboratorium. Mag wykorzystał moc kręgu żywiołów do stworzenia magicznej bariery.
Dżuma, syfilis, Franca i Trąd, jesteście jak dzieci! Dlaczego nie powiedzieliście mi o kręgu?
Triss, dziecinko, myśleliśmy, że to nic ważnego.
Jeśli ten mag dostroił się do kręgu, będzie mógł stworzyć stabilny portal, następnie przenieść się razem z całym waszym sprzętem w dowolne miejsce na kontynencie.
Popełniliśmy błąd. Wybacz nam, ale sama mówiłaś, że ten mag jest niegroźny.
Mówiłam, że go nie znam. Uważam, że w tej sytuacji powinniśmy przede wszystkim spróbować ochronić laboratorium.
Znowu panikujesz, Merigold. Poza tym wiemy, jak bardzo chciałabyś zobaczyć wiedźmińskie tajemnice.
Vesemirze, jeśli ten dureń się nie zamknie, nie ręczę za siebie!
Dość tego!
Lambert, przestań mówić do Triss po nazwisku i okaż choć odrobinę szacunku. Triss, nie gniewaj się, ale jeśli teraz pobiegniemy do laboratorium, będziemy odcięci. Znamy się na wojaczce.
Może się rozdzielimy.
Geralt ma rację, powinniśmy się rozdzielić. Trzeba zabić przerazę i nie dopuścić, by okradziono laboratorium. Kto gdzie idzie?
Idę na dół. Tylko ja mogę się przebić przez blokadę.
Vesemirze?
Ktoś musi się zająć przerazą i Savollą. Zostaję. A ty, Geralt, co zamierzasz? To ważna decyzja. Oboje możemy potrzebować twojej pomocy.
No i tak, ja wybiorę opcję pomocy yy, Vesemirowi.
Zostaję z Vesemirem. Zajmiemy się przerazą.
W takim razie idę sama.
Jest według mnie bardziej to ciekawsze.
Pójdę z tobą. Nie możesz sama za nas walczyć.
Dziękuję, Eskel, miło z twojej strony, ale zamierzam się teleportować prosto do waszego laboratorium.
Zwłaszcza, że
Jako przyciągacza użyję Savoli. Jest połączony mentalną więzią z drugim magiem. Boję się, że mogłabym cię zgubić po drodze.
Uważaj na siebie.
Jestem dużą dziewczynką, poradzę sobie.
Geralt, weź ten eliksir. To puszczyk regeneruje wytrzymałość. Jeszcze jedno. Jak dojdzie do walki, walcie ardem w dzwony i kotły. Potrzebujemy dużo hałasu. Chcę, żeby nas usłyszeli w Wyzimie.
Uwaga! Savola aktywował zaklęcie, zaraz coś się wydarzy.
Ziemia drży, czujecie?
Zaraz się przebiją.
mnie ciekawi, co tam było w tym mm, budynku. Że to tak do ognia. Nie jest ta przeraza, tak? Tak ona się chyba, się chyba nazywa ten potwór. O kurde, tu w takim głupim miejscu mnie to
Zadarłeś ze mną, więc gin!
jakby zrespawniło. Dobra. To pierwsza walka z bossem.
Nie trzeba było zadzierać z Wiedźminem.
Najpierw wybił y, tych bandytów, a potem dopiero się zajął y, przerazą. Zwłaszcza, że ona jest niezniszczalna. Dobra, więc tak. Trzeba wbić twarzy ten dzwon. Y, ja może jednak tego puszczyka bym wziął, kurde. Dobra, teraz co wezmę. Hmm.
No to jest ten. Bo mi się szybciej regenerowała yy, mana. W dzwon mogłem normalnie sam yy, uderzyć. I ostatni proszę. Teraz chyba powinien uderzyć przerazę. Tak. Ja i tak spróbuję tylko uderzyć, gdy yy, wszystkie dzwony będą podpalone, bo tak to może jak widzicie, yy, paruję wszystkie ciosy. Trzeba tak yy, latać. Halo. Dobra. Udało się. Dobra, i szybko do przerazy. No i w taki właśnie sposób przeraza zginęła.
Plądrują laboratorium. Ten drugi mag jest... Ach, nie doceniłam go. Śpiesz się!
O kurde. Poważna sprawa.
Słyszałeś, co mówiła Triss? Oni są w laboratorium. Nie mogą ukraść naszych tajemnic.
Z przykrością muszę powiedzieć, że tym razem Triss się nie myliła. Trzeba powstrzymać tych ludzi za wszelką cenę. Geralt, biegnijcie z Leo do laboratorium, a ja zajmę się Triss. Tylko bądźcie bardzo ostrożni. Nie wiemy, z kim mamy do czynienia.
Dobrze, Vesemirze. Zrobimy co w naszej mocy.
Tak, biegiem!
No a też Leo jest super detektywem, bo przedtem sami widzieliśmy, jak byli w laboratorium. I teraz zdziwiony mówi, że oni tam są, więc...
Znalazłem. Teraz mamy już wszystko. Magister, zajmij się tymi wiedźminami.
Podobno wiedźmini odbijają pociski w locie.
Sprawdźmy.
Leo, stój!
Wiedziałem, że z tym odbijaniem pocisków to bójda.
Co się stało?
Ma strzaskane żebra i przebite płuco. Umiera.
Trzeba mu podać dekokt Rafarda Białego. Trzymaj się, Leo. Gdzie to jest? Nie mogę znaleźć!
Vesemirze, Leo nie żyje.
Jak to się stało?
Próbował zaatakować magistra. Nie zdążyłem.
Nie obwiniaj się, Geralt. Wszyscy jesteśmy tak samo winni. Triss ledwo uszła z życiem, walcząc za nasze sprawy. Nastały złe czasy dla Wiedźminów. I coś mi mówi, że będzie coraz ciężej.
Na górze jest już bezpiecznie?
Względnie. Na górnych poziomach kręcą się jeszcze niedobitki, ale zajmiemy się nimi później. Wyglądasz na zmęczonego. Odpocznij. Stanę na straży i zajmę się Leo.
Okej, więc opcja przespania. W tym momencie zawsze y, można y, y, dodać sobie umiejętności, nie tak jak w trójce albo w dwójce. W dwójce nie wiem jak, nie pamiętam akurat jak y, działał system y, tych y, ulepszeń. Lecz tak, ja bym ulepszył, zawsze, ja zawsze tak mniej więcej ulepszam mm, te trzy początkowe punkty. Jak możecie widzieć, to są trzy rodzaje tych punktów. Brązowy, no to to są te zawsze pierwsze dwa te linie. Szare tutaj są te kolejne dwa. I złoty to zawsze mniej więcej jest to ostatni z tych posiadanych. Więc hmm, prześpijmy się do południa.
No i teraz mamy mniej więcej tak wolną rękę, co możemy tu robić.
Brakuje tylko maga, który by to obsłużył.
A, i do niektórych przedmiotów jak się podejdzie, to Geralt sam,
Też kiedyś leżałem na tym stole.
y, sam dodaje komentarz. Nie trzeba nic klikać.
Mchy i trawy. Od samego zapachu kręci się w głowie.
No. No i jest Vesemir.
Kiedy spałeś, był tu Eskel. Triss nadal jest nieprzytomna, ale jej stan jest stabilny.
Całe szczęście.
Podjąłem decyzję, wilku. Opuszczamy Kaer Morhen. Nic już nas tutaj nie trzyma.
Rozumiem.
Zanim wyjedziemy, trzeba pochować Leo i poczekać, aż Triss dojdzie do siebie.
Bandyci.
Tak, trzeba się z nimi rozprawić. Powinniśmy też sporządzić eliksir leczniczy dla Triss. Trudno będzie znaleźć składniki, tutaj nie zostało nic pożytecznego.
Zajmę się tym. Jak mam wykonać eliksir?
Lambert da ci recepturę i powie, gdzie szukać składników. Teraz opiekuje się naszą dzielną czarodziejką.
Lambert? Myślałem, że jej nie lubi.
Chyba ma wyrzuty sumienia. Zapewniam cię, że kiedy Triss otworzy oczy, pierwsze co usłyszy to coś w stylu: wreszcie się obudziłaś, Marigold. Lambert już taki jest. Bierzmy się do roboty. Przyjdź do mnie potem, to nauczę cię pozyskiwania składników z potworów. Będę w głównej sali.
Dobrze.
No. Więc... Yy, pierwsze zadanie, jakie uzyskujemy, to eliksir dla Triss. Yy, więc... Mm, nie tutaj, tu. O. Yy, co to jest eliksir? Obrona karma. Musimy rozejrzeć. Okej, więc możemy załatwić te zadanie. Musimy wyłącznie tylko porozmawiać z resztą, którzy przeżyli. Hmm. Tutaj, tam schody są rozwalone, okej. O, jest Lambert.
Geralt, co się dzieje?
Nie mam teraz czasu na opowieści. Muszę zrobić eliksir dla Triss.
Potrzebujesz białej mewy. Powinieneś znaleźć jakąś flaszkę w zbrojowni na pierwszym piętrze. Z pokoju wieczornego, też na pierwszym piętrze, weź kalcium equum. To takie białe kamyki. Znajdziesz je w skrzyni. Mogą się tam kręcić jeszcze jakieś niedobitki, zajmij się nimi. Nie potrzebujemy jeńców. Schody na górę znajdziesz za tymi drzwiami. Chętnie poszedłbym z tobą, ale nie mogę zostawić Marigold. Leży nieprzytomna przy kominku.
Okej.
Powiedz mi jeszcze raz, gdzie mogę znaleźć kalcium ekwum?
W pokoju wieczornym, w skrzyni.
Gdzie znajdę alkohol?
Przejadę przez wszystkie mm, opcje dialogowe,
Białą mewę znajdziesz w zbrojowni, na pierwszym piętrze, w skrzyni. Pomieszczenie pełne broni i manekinów. Zorientujesz się.
bo to zawsze dodaje y, jakieś punkty doświadczenia lub wpisy do bestiariusza, co się przydaje.
Lambert, muszę ci coś powiedzieć.
Co się stało?
Chodzi o Leo. Bandyci zabili go.
Nie był jeszcze gotowy. Zapolujemy na nich, wilku. Pomścimy go.
No, to bywaj.
Bywaj.
Mm, tutaj wszystko przeszukałem. Tutaj teraz mogę wejść? Mogę, okej. O, kuchnia. Pewnie będzie tu dużo jedzenia. Dobra. Krzesiwo się przyda, bo... O, martwy szczur. Bo yy, dzięki niemu możemy rozpalać ogniska, przy których i w sumie tylko i wyłącznie przy nich yy, da się w, w terenie yy, spać. O, jest jeden z tych niedobitków. Okej. Drugi. Dobra. A teraz czy coś tutaj jest takiego? Nie, nic, okej. Hmm. A, tu jest droga na piętro, to łapię sobie szczątki. Zawsze może coś być przydatnego. O, na przykład oreny. Wziąłem je w ogóle? Tak, wziąłem, okej. Było coś?
W obronie prostego ludu.
O, jest.
Hmm, inspirujące.
I tam chyba właśnie... A nie, tam jest Vesemir, okej. To gdzie jest Eskel?
Zdaje się, że wiedźmini zawsze lepiej machali mieczem niż pędzlem.
Tam jest ostatni obraz, to może też coś powie.
Zdaje się, że wiedźmini zawsze lepiej machali mieczem niż pędzlem.
Aha, to samo, okej.
O, ciężko było.
Na górze spotkałem kilku maruderów, ale nie sprawią już problemów.
Nie wiem, czy dalibyśmy sobie radę z przerazą bez twojej pomocy. Niestety splądrowali laboratorium, wynieśli prawie wszystko. Gdyby Triss nie musiała walczyć z Savollą, pewnie zdołałaby uratować chociaż część. Ale sprzęt nie jest najważniejszy.
Może gdybym poszedł z Triss, mógłbym zatrzymać Savollę.
Bez twojej pomocy przeraza mogłaby dopaść któregoś z nas. Dobrze się spisałeś. Weź tę zbroję i miecz. Trzymałem je dla ciebie.
Czy oprócz nas są jeszcze inni Wiedźmini?
Kiedyś były jeszcze dwie wiedźmińskie szkoły, ale już dawno o nich nie słyszałem. Wszystkich, o których mi wiadomo, już poznałeś, z wyjątkiem Berengara.
Znałem go?
Chyba nie. Zawsze był zamknięty w sobie i chodził własnymi ścieżkami. Tak naprawdę nikt z nas nie znał Berengara. Pamiętam, że regularnie uciekał z Kaer Morhen, ale zawsze w końcu wracał. Dopiero po próbie traw zaakceptował swoje przeznaczenie i zabrał się za ćwiczenia.
Czemu go tu nie ma?
Nie wiem. Od dawna nie miałem z nim kontaktu.
Chciałem o coś spytać.
Pytaj.
Często kłócicie się z Triss?
Zdarzało się już w przeszłości. Czarodziejki są strasznie przemądrzałe, chociaż Triss przy swoich koleżankach to prawdziwy anioł. Byłbym zapomniał. Mam dla ciebie coś, taki przydatny drobiazg.
Dziękuję.
O, widzicie, właśnie zawsze warto
Nie ma sprawy.
Chciałem o coś spytać.
Pytaj.
o wszystko pytać.
Kim był Leo?
Sierotą, jakich setki można było znaleźć w rynsztokach po wojnie z Nilfgaardem. Sześć lat temu przyjąłem go do terminu.
Przykro mi.
Odzyskamy nasze tajemnice i znajdziemy morderców Leo, choćby uciekli na koniec świata.
Chciałem o coś spytać.
Pytaj.
Tylko szkoda, że ciągle musimy tą jedną kwestię dodatkową naciskać.
Wspominałeś, że już kiedyś broniłeś Kaer Morhen.
Tak, dawniej Kaer Morhen było pełne życia. Na stałe mieszkało tu piętnastu wiedźminów. Przygotowywali i trenowali chłopców mających przejść próby. Tylko oni znali tajemnicę przemian. Na zimę do warowni wracali wiedźmini ze szlaku. Ci, którzy nie znaleźli swojego miejsca wśród ludzi. Przed bitwą w Kaer Morhen przebywało dwudziestu trzech wiedźminów i czterdziestu uczniów. Mało. Cholernie mało, wziąwszy pod uwagę tłum fanatyków, z którymi mieli się zmierzyć. Nie wiem dokładnie, jak do tego doszło.
Później mówiono, że była to reakcja spontaniczna, nagła i niemożliwa do przewidzenia eksplozja słusznego gniewu, zrodzona przez niechęć do Wiedźminów. Faktem jest, że ktoś rozmyślnie podjudzał i szczuł tłuszcze. Rozdawano nawet ulotki, wstrętny paszkwil, który specjalnie wyznaczeni podżegacze czytali chłopstwu. Faktem jest również, że mimo druzgocącej przewagi liczebnej fanatycy nie zdobyliby twierdzy, gdyby nie pomoc czarodziejów. Przeżyłem jako jedyny. Przez przypadek, przeoczenie. Nie oszczędzili nawet najmłodszych chłopców. Przejdź się po murach, wilku. Popatrz na szkielety. Może znajdziesz ulotkę. Kiedyś były ich setki. Przeczytaj ją i zapamiętaj, jako przestrogę, do czego zdolni są ludzie.
Bywaj.
Kurde, nie to chciałem nacisnąć. Mogę jeszcze z nim porozmawiać?
Tak?
O, i kolejne zadanie przy okazji.
Chciałem o coś spytać.
Pytaj.
Masz jakieś podejrzenia, kim byli napastnicy?
Nie. Choć obecność czarodziejów świadczy, że to nie byli zwykli bandyci. Przeszukaliśmy zabitych. Jedyną wskazówką są brosze w kształcie salamandry. Mieli je wszyscy. Czuję, że nadszedł dla nas ciężki czas.
No, no i to tyle. Najwyżej będziemy mogli jeszcze u niego y, się przespać.
Bywaj.
I dał nam zbroję oraz miecz. Tak? Jaki to jest miecz? Miecz wiedźmiński stalowy. Okej. Okay. Lambert jest tutaj. Nie, nie ma Vestris, okej. Teraz pytanie tylko, gdzie jest Eskel? Ale dobra. Pójdę na górę. Może coś yy, jeszcze znajdę. Dobra. Mm, to jest bandyta.
Zadarłeś ze mną, więc
Kolejny leci, jest. Tam jeszcze kolejny. Na drugim końcu korytarza. Dwóch, trzech, Jezu. Okej. Co jest w tym pokoju? Hmm. Skrzynia. Nieznany eliksir i saletra. Najwyżej można też ten eliksir wypić, ale ja poczekam trochę z wypiciem go, bo może się okazać drugą y, białą mewą. I w razie to będziemy mieli kolejny taki eliksir do robienia mm, yy, eliksirów. W sensie eliksir do robienia eliksirów. Podstawę do eliks- eliksiru. Dobra. No, muzyka może się skończyć, dziękuję. Jest. Piwo i sadło. Pokój Triss. Coś tu ciekawego jest. Szafka, butelka wody. Mleko, chleb, kura. Czy tam skrzydło kury. Wezmę wszystko, to się przydaje. Zwłaszcza, że jedzeniem też się da leczyć. Mm. Dobra, ostatni pokój tutaj sprawdzę. I nic tu nie znalazłem. A za to on znalazł mnie. No. Zadanie zaktualizowane. Możesz włączyć informację. Okej. Dobra. To już byłby koniec tego odcinka, ludzie. Więc yy, do zobaczenia, do usłyszenia i na razie, cześć.